Kiedy jesteś złamany, nie szukasz przyjemności, szukasz znieczulenia. A kiedy świat boli za bardzo, każdy nałóg wydaje się schronieniem. Właśnie tak to się zaczyna. Nie od świadomego wyboru, ale od wewnętrznej ciszy, która rośnie, aż zagłuszy wszystko, aż oddychanie bez pomocy stanie się nie do zniesienia i wszystko, co odurza, staje się mile widziane. Nałóg nie jest wrogiem. Jest krzywym odbiciem czegoś, co zostało utracone długo przed pierwszą dawką, pierwszym kliknięciem, pierwszą ucieczką. Nie pojawia się, by zniszczyć. Pojawia się, gdy już nic w tobie nie daje oparcia. Zagnieżdża się tam, gdzie zabrakło miłości. Tam, gdzie nie było czułości. Tam, gdzie sens się wyczerpał i nikt nie wrócił, by zapytać, czy ty w ogóle jeszcze tam byłeś. Nałóg nie rodzi się ze słabości. Rodzi się z nadmiaru bólu. Tego bólu, który nie mieścił się w żadnym słowie. Tego, którego nikt nie chciał zobaczyć, więc zakopałeś go pod powtarzalnością, która chociaż trochę pozwalała ci funkcjonować. I dlatego uzależnia. Bo działa. Bo przez kilka sekund daje ci wrażenie, że masz kontrolę, że ból nie wygrał, że coś jeszcze da się poczuć. Ale to wszystko ma swoją cenę. Cenę, którą płacisz powoli, w ratach, których nikt nie zauważa, aż zostaje tylko pustka pokryta rutyną, wstydem i milczeniem. Możesz tego nie nazywać nałogiem. Możesz mówić, że to produktywność, samodyscyplina, dbanie o siebie, ale w głębi on to wciąż to samo. Desperackie pragnienie, by nie musieć czuć tego, co naprawdę tam jest. A jeśli nałóg to nie tyle porażka, co duchowy krzyk, którego nikt nie usłyszał. Jeśli to już cię poruszyło, zanim zdążyłeś to zrozumieć, może wcale nie uciekasz. Może próbujesz wrócić. Istnieje brutalna różnica między przyjemnością a ulgą, ale kiedy jesteś wystarczająco zraniony, granica między nimi znika. I właśnie tam nałóg się zakorzenia. Nie wchodzi z hukiem, on szepcze. Przebiera się za komfort, za rozproszenie, za nagrodę. Pojawia się jako coś nieszkodliwego, nawyk, chwila odpoczynku, drobna przyjemność na koniec dnia. A kiedy się orientujesz, już nie wybierasz, już tylko wykonujesz. Ale pytanie, które najbardziej boli, nie brzmi, dlaczego to robimy, tylko co dokładnie próbujemy zastąpić. Nietzsche napisał, że gdy człowiek traci Boga, zastępuje go tysiącem bożków. Nałóg jest jednym z nich, prywatnym ołtarzem, na którym składamy własną świadomość, w zamian za coś, co choć przez chwilę przypomina transcendencję. Bo gdzieś głęboko, mimo że kultura pcha nas ku konsumpcji, wydajności, kontroli, człowiek pragnie czegoś innego, nawet jeśli nie wie czego, pragnie sensu, Pragnie więzi, doświadczenia, które wyrwie go z banału, które choć przez kilka sekund przeniesie go poza ból. Nałóg to próba zrobienia tego bez konfrontacji z prawdą. To skrót, który nalicza ukryte odsetki, daje ulgę, ale za cenę. A tą ceną jest dokładnie to, co udaje, że oferuje: obecność, wolność, żywotność. Dlatego uzależnia. Nie dlatego, że daje tak wiele, ale dlatego, że obiecuje coś, co w głębi duszy już straciłeś. Albo może nigdy tak naprawdę nie miałeś, prawdziwą intymność z tym, co rzeczywiste. Ale co się dzieje, gdy to poszukiwanie, które mogło być mistyczne, głębokie, niemal boskie, zostaje skażone pośpiechem, traumą, winą i ucieczką? Czy naprawdę istnieje aż tak wielka różnica między narkomanem drżącym w kącie pokoju, a menedżerem, który nie potrafi przetrwać dnia bez absolutnej kontroli? Może wszyscy próbują dotrzeć w to samo miejsce, tyle że wybrali niewłaściwą drogę i właśnie wtedy zaczynamy dostrzegać. Nałóg to nie tyle zboczenie z trasy, co duchowa mapa błędnie odczytana. Niewidzialny głód. Nałóg jako pragnienie duszy. To nie jest głód jedzenia, ani pragnienie wody. To, co napędza nałóg, to rodzaj braku, który trudno nazwać, pustka mieszkająca w środku klatki piersiowej, której nikt nie uczy, jak zaspokoić. Schopenhauer nazwał to ślepą wolą, irracjonalną siłą, która nas przenika, ciągnąc ku pragnieniu bez celu. Głód, którego nie da się zaspokoić, bo nie ma konkretnego obiektu. Jest tylko intensywność, tylko impuls, tylko ciężar bycia zbyt żywym i nieumiejętność poradzenia sobie z tym. To właśnie ten głód ukrywa się za każdym kompulsywnym zachowaniem. Nie ma znaczenia substancja, nie ma znaczenia rytuał. Każda nerwowa powtarzalność niesie w sobie desperacką próbę ukojenia czegoś, czego nigdy nie udało się zrozumieć. Bólu istnienia bez wewnętrznego oparcia. Ten ból nie krzyczy. On rozlewa się po cichu, rośnie w przerwach między jedną powiadomieniem a drugą, między jednym łykiem a kolejnym, między tym, co pokazujesz, a tym, co próbujesz ukryć. Nałóg w większości przypadków to nieudana próba duchowości, pragnienie komunii udaremnione przez lęk, poszukiwanie transcendencji przebrane za ulgę. Zauważyłeś to kiedyś? Osoba pogrążona w nałogu nie chce tylko dopaminy. Ona chce zapomnieć o swojej separacji. Chce przestać czuć się odłączona od świata, od siebie, od tego, co powinno być święte. Bo istnieje pewien szczególny ból ludzkiego doświadczenia, którego niewielu ma odwagę dotknąć.
Ból nieprzynależności, ani na zewnątrz, ani wewnątrz. I wtedy pojawia się nałóg. Jakby mówił, weź to, przez chwilę zapomnisz, że jesteś sam. Ale cena tej mostu jest wysoka, bo on nie prowadzi nigdzie. Zawsze wraca w to samo miejsce, a z każdym powrotem ciało słabnie, dusza choruje, świadomość się stępia. Mimo to wielu woli kręcić się w tej spirali, niż zatrzymać się i spojrzeć w pierwotną pustkę. W tę dziurę, gdzie może powinien być sens, ale został tylko pogłos. Jung powiedziałby, że nałóg to symboliczna odpowiedź, próba nieświadomości, by odzyskać kontakt z jaźnią. Ale gdy dusza jest zbyt zraniona, nawet symbol się wypacza. Lek staje się trucizną, rytuał więzieniem. Dlatego problemem nigdy nie jest substancja. Problemem jest to, co próbuje się przez nią uleczyć. I co najtrudniejsze, nałóg wydaje się oferować coś, czego zwyczajne życie już nie daje. Intensywność. Fałszywą, tak, ale mimo wszystko intensywność. A są tacy, którzy wolą zniszczyć się intensywnie, niż żyć dalej, nie czując nic. Może nałóg to właśnie to, ślepa próba powrotu do domu, do wewnętrznego schronienia, które zostało zatarte przez pośpiech, traumę lub zapomnienie. Ale jeśli to jest mapa, to gdzie jest cel, który wskazuje? Cykl samozdrady. Nałóg nie jest jednorazowym aktem. To cykl, zamknięty obieg, który zawsze zaczyna się i kończy w tym samym punkcie, w zaprzeczeniu sobie. Na początku pojawia się jako rozwiązanie, potem jako nawyk, a na końcu jako tożsamość. Zaczynasz od „to mi pomaga się zrelaksować”, potem „potrzebuję tego, by funkcjonować”, a kiedy się orientujesz, już nie wiesz, kim jesteś bez tego. Nałóg przejmuje nie tylko ciało, przejmuje obraz, jaki masz o sobie samym i wtedy rodzi się samozdrada. Za każdym razem, gdy mówisz, że przestaniesz i nie przestajesz. Za każdym razem, gdy obiecujesz sobie, że tym razem będzie inaczej i znów powtarzasz ten sam schemat. Za każdym razem, gdy coś w tobie próbuje cię ostrzec, a ty to zagłuszasz. Wszystko to buduje niewidzialną narrację, że nie możesz sobie ufać. To właśnie to niszczy. Nie samo zachowanie, ale to, co robi z twoją relacją wewnętrzną. Jung mówił, że uzdrowienie wymaga spotkania z psychiczną prawdą i że cierpienie trwa, dopóki nie zostanie usłyszane. Ale w nałogu słyszysz tylko hałas, nigdy wiadomość. Nie sabotujesz siebie, bo chcesz upaść. Sabotujesz, bo coś w tobie wierzy, że nie zasługujesz, by się podnieść. Ta wiara jest podstępna. Nie krzyczy, podszeptuje. Za każdym razem, gdy szukasz natychmiastowej ulgi, ona szepcze: nie dasz rady. A im częściej to słyszysz, tym bardziej staje się to prawdą.
Cykl trwa, bo próbujesz go pokonać siłą, ale nałogu nie pokonuje się siłą. Nałóg rozbraja się poprzez słuchanie, a niemal nikt nie słucha tego, co boli. Wyobraź sobie kogoś, kto codziennie powtarza ten sam rytuał. Picie, scrollowanie, jedzenie, bieganie, udawanie. To nie jest ktoś słaby. To ktoś, kto próbuje przetrwać własną nieobecność. Nałóg to mechanizm ochronny. Chroni cię przed wejściem w kontakt z takimi warstwami bólu, które mogłyby cię złamać do końca. I dlatego jego porzucenie jest tak przerażające. Nie chodzi tylko o zaprzestanie aktu, ale o zmierzenie się z tym, co on chronił. Dlatego każda próba porzucenia nałogu bez spojrzenia na to, co za nim stoi, jest nową formą opuszczenia siebie, zamianą jednego znieczulenia na inne, bardziej akceptowalne, ale równie odcinające. A to porzucenie się kumuluje, aż stajesz się obcy samemu sobie. Działasz, produkujesz, rozmawiasz, ale w ciszy coś się rozpada. Samozdrada to właśnie to, wewnętrzne pęknięcie, które staje się niewidzialne dla innych, ale krwawi za każdym razem, gdy coś sobie obiecujesz i nie dotrzymujesz. Prawdziwy nałóg to nie zachowanie, to powtarzające się zapomnienie o tym, kim byłeś, zanim nadeszła rana. Zachowanie to tylko powierzchnia, a pod nią jest ktoś, kto wciąż desperacko próbuje zostać usłyszany. Wołanie odrzuconego światła. Nałóg nie jest tylko ucieczką przed bólem. W wielu przypadkach to również odmowa światła. Nie chodzi o powierzchowne światło wymuszonego optymizmu. Chodzi o to światło, które, gdy wchodzi, odsłania wszystko, co zostało ukryte, łącznie z tym, o czym wolałbyś zapomnieć, że w tobie istnieje. Kierkegaard mówił, że najgłębsza rozpacz to nie ta, która odczuwa ból istnienia, ale ta, która odrzuca samą siebie. Nałóg rodzi się właśnie w tym miejscu. Nie tam, gdzie boli, ale tam, gdzie odmawiasz sobie prawa do istnienia takim, jaki jesteś. Z cieniem, z pragnieniem, z lękiem, z potrzebą. Każdy przymus ukrywa zaproszenie. Niemy apel, by wrócić do czegoś bardziej pierwotnego. Problem w tym, że to wołanie zostało zniekształcone przez strach i zaczęło być mylone z karą. To, co mogło być poszukiwaniem, zamienia się w powtarzalność. To, co mogło być święte, staje się nawykiem, a to, co mogło być wewnętrzną podróżą, staje się więzieniem.
Jung ostrzegał, że kiedy światło świadomości nie sięga do pewnych obszarów psychiki, te obszary przejmują kontrolę nad losem jako przeznaczenie. I może właśnie dlatego wielu żyje tak, jakby było skazanych na upadek, przesadę, chroniczny ból. Ale to nie przeznaczenie. To tylko zbyt wiele wygnanych części siebie, pozostawionych w ciemności. Odrzucone światło zamienia się w nałóg, bo jeśli nie masz odwagi zobaczyć siebie w całości, szukasz czegokolwiek, co da choćby fragmenty odczuwania, nawet jeśli są zniekształcone. Nałóg oferuje coś, co przypomina transcendencję, unosi na kilka sekund, wydobywa z egzystencjalnej nudy. Daje wrażenie, że coś się dzieje, nawet jeśli potem przychodzi upadek i wstyd i pustka. Ale czy właśnie tego nie obiecują niektóre religie? Ekstazę, po której następuje pokuta, ulgę, za którą idzie cierpienie oczyszczające? Właśnie dlatego nałóg naśladuje to, co święte, bo pragnienie, które go napędza, jest takie samo. Wydostać się z banału i dotknąć absolutu, choćby poprzez autodestrukcję. Tylko że droga przez nałóg jest samotna, obiecuje wzniosłość bez przemiany. A prawdziwe uniesienie nie istnieje bez zmierzenia się z tym, czego najbardziej się boisz zobaczyć. Światło, które odrzuciłeś, to dokładnie to, co nałóg próbuje zastąpić. I to tworzy brutalny paradoks. Im bardziej szukasz ulgi, tym bardziej oddalasz się od jedynej rzeczy, która mogłaby naprawdę uzdrowić. Bo światło rzeczywiście leczy, ale najpierw obnaża. A prawie nikt nie chce być widziany w pełni, nawet przez samego siebie. Dlaczego musimy się niszczyć, żeby czuć? Są bóle tak głębokie, że już nie krwawią. One gromadzą się jak kurz w zakamarkach istnienia, aż cisza staje się bardziej nie do zniesienia niż samo cierpienie. I właśnie wtedy pojawia się nałóg. Kiedy nic nie czuć już wyraźnie, ból staje się sposobem na życie. I powolna autodestrukcja wydaje się mniej przerażająca niż trwanie, nienaruszone, ale puste. Nałóg oferuje właśnie to, iluzję, że coś jeszcze w tobie pulsuje, nawet jeśli to chaos, nawet jeśli to rozpad. Bo istnieje rodzaj rozpaczy, który nie krzyczy. On po prostu popycha cię ku powtarzalności, ku przesadzie, ku upadkowi. Tylko po to, byś miał pewność, że wciąż coś czujesz. Na tym polega cicha tragedia zachowań kompulsywnych. To nie tylko ucieczka. To desperacka próba ponownego spotkania z własnym istnieniem. Kiedy się niszczysz, potwierdzasz, że jeszcze żyjesz. I to, choć brzmi paradoksalnie, wydaje się lepsze niż nic. Nowoczesne znieczulenie emocjonalne, karmione ekranami, hałasem i syntetyczną dopaminą, Uczyniło ból luksusem. Czuć coś prawdziwego, nawet jeśli to lęk, stało się nieświadomą formą oporu. Dlatego wielu ludzi czuje się obecnych dopiero wtedy, gdy są na krawędzi. Bo właśnie tam, między winą a zawrotem głowy, coś w nich wreszcie się budzi. Ale co to coś, próbuje powiedzieć? Może, że życie powierzchowne już nie wystarcza, że spełnianie celów, uśmiechanie się do zdjęć, symulowanie kontroli powoli wyżera to, co najbardziej intymne. A nałóg ze swoją destrukcją ukrytą pod pozorem ulgi pojawia się jako ostatni akt desperacji nieświadomości, która mówi: zgubiłeś coś istotnego, musisz to odzyskać. Dlatego wielu się poddaje, nie dlatego, że kochają nałóg, ale dlatego, że nienawidzą pustki życia przeżywanego tylko w połowie. Ból przynajmniej ma kontur, cierpienie przynajmniej jest namacalne, załamanie przynajmniej jest prawdziwe, a w świecie, gdzie wszystko jest symulowane, nawet upadek może wydawać się święty, ale ta droga ma swoją cenę, bo poprzez powtarzaną autodestrukcję coraz bardziej oddalasz się od tego, czego naprawdę szukasz. Sensu, prawdy, obecności. I w końcu to, co zaczęło się jako pragnienie czucia, zamienia się w przyczynę nowego rodzaju odrętwienia, chronicznego wstydu, zużycia, odłączenia, bo nie da się zbudować mostu do wnętrza, niszcząc się przy każdym kroku. A mimo to pytanie nadal rozbrzmiewa, dlaczego wolimy ból od obojętności? Dlaczego musimy dojść aż na skraj, by w końcu poczuć, że żyjemy? Może dlatego, że gdzieś głęboko wciąż wierzymy, że po drugiej stronie jest coś do odnalezienia, nawet jeśli po drodze trzeba się zagubić tysiąc razy. Nałóg to także wołanie o prawdę. Nie każdy nałóg to czysta destrukcja. Czasem to nieudana próba dotarcia do czegoś prawdziwego. W duszy istnieje cicha inteligencja. I nawet gdy jest zraniona, nawet gdy zdeformowana przez toksyczne powtarzalności, ona wciąż próbuje wrócić. Nałóg, choć bywa wyniszczający, często jest właśnie tym, surową próbą ponownego połączenia z tym, co zostało utracone, z prawdą, z obecnością, z transcendencją. Jung mówił, że objaw to wysiłek psychiki, by się uleczyć. A jeśli nałóg właśnie tym jest? Świętym objawem, próbą naprawienia pęknięcia, którego świadomość nie jest już w stanie dosięgnąć, bo jest coś wspólnego we wszystkich nałogach. Obiecują pełnię. Doświadczenie totalne, porywające, natychmiastowe. Coś, co wypełni wszystko, choćby na chwilę, choćby trucizną.
To obietnica, która pokazuje, czego się naprawdę szuka, prawdziwej intensywności. Stanu, w którym nie ma już rozdziału między tym, co się czuje, a tym, co się przeżywa. Powrotu do bycia w całości. Ale kultura nauczyła nas szukać tego w skrótach. Duchowość stała się konsumpcją, cisza dyskomfortem, a sens produktem. Nałóg wypełnia przestrzeń, którą zostawiło to, co zostało zbanalizowane. W innych czasach ktoś w kryzysie szukałby pustelnika, świątyni, nocy samotnej w poście i modlitwie. Dziś sięga po ekran, po kieliszek, po ucieczkę, ale dusza wciąż ta sama, głodna. Pytanie nie brzmi, dlaczego nałóg? Pytanie brzmi, co on próbuje zastąpić. Jeśli przyjrzysz się uważnie, zobaczysz, że za każdym kompulsywnym wzorcem stoi struktura emocjonalna, która błaga o ponowne połączenie. I ból nawrotu nie wynika tylko z porażki, ale z ciszy, którą ujawnia. Tej chwili, gdy znów uświadamiasz sobie, że nadal nie wiesz, jak o siebie zadbać bez ranienia się. Nałóg wskazuje nie na błąd, ale na brak. Pokazuje miejsce, w którym się zagubiłeś, gdzie przestałeś ufać sobie, gdzie wymieniłeś całość na natychmiastową ulgę. I nawet w tej wypaczonej wymianie jest iskra świadomości, bo nałóg nigdy nie jest całkiem nieświadomy. Nosi w sobie wołanie o pomoc, próbę uporządkowania chaosu, powrotu do stanu sprzed rozbicia. Problem w tym, że próbujemy się uleczyć tą samą trucizną, która nas rani, i mylimy objaw z tożsamością. Ale gdy zaczynasz słuchać tego, co nałóg próbuje powiedzieć, zamiast go tylko uciszać, pojawia się coś nowego. Mała, ale prawdziwa prawda. Nie chcę się niszczyć, po prostu nie nauczyłem się innego sposobu, by przetrwać to, co czuję. I właśnie w tym rozpoznaniu może zacząć się uzdrowienie. Nie to szybkie, sprzedawane w motywacyjnych cytatach, ale to ciche, które przychodzi, gdy przestajesz siebie oceniać i zaczynasz naprawdę siebie słuchać. Bo nałóg trwa tylko tak długo, jak długo uparcie ignorujesz to, co próbuje ci ujawnić. Może nałóg nigdy nie był prawdziwym wrogiem. Może był jedynym, który został, kiedy wszystko inne zawiodło. Gdy świat żądał od ciebie kontroli, produktywności i uśmiechu, on oferował ci obecność. Choćby ukrytą, choćby wypaczoną, choćby autodestrukcyjną. Dał ci coś, gdy nikt inny nie dawał nic. I dlatego jego odejście też boli.
Trudno porzucić coś, co przez tak długi czas było jedynym sposobem na przetrwanie. Dlatego to nie kwestia silnej woli, ani dyscypliny. To proces żałoby. Nie porzucasz tylko nawyku. Żegnasz część swojej historii i wszystkie wersje siebie, które przetrwały jak potrafiły. Ale to nie musi być koniec. Jeśli istnieje jakaś cicha prawda ukryta za każdym nałogiem, to właśnie ta. Nadal próbujesz. Nawet w najgorszych chwilach, nawet w najbardziej bolesnych powtórzeniach. Coś w tobie wciąż szuka. Może miłości, może sensu, może miejsca, w którym w końcu będziesz mógł odpocząć. Bez ranienia siebie. To nie jest słabość. To jest wiara. Wiara w ciemności. Wiara bez imienia. Wiara pęknięta, ale wciąż wiara, bo nikt nie niszczy się dla przyjemności. Ludzie się niszczą, gdy nie nauczyli się innego sposobu, by przeżyć ból, który noszą. A w samym centrum tego bólu wciąż coś pulsuje. Może to wspomnienie tego, kim byłeś przed stratą, a może to wołanie tego, kim jeszcze możesz się stać. Najważniejsze jest to, że skoro dotarłeś aż tutaj, jakaś część ciebie wciąż chce słuchać, czuć, połączyć się na nowo, choćby bolało. I to już jest początek. Jeśli to dotknęło czegoś w tobie, napisz o tym w komentarzu. Czasem samo nadanie imienia temu, co nas porusza, jest pierwszym krokiem, by wrócić do siebie. A jeśli znasz kogoś, kto się gubi i nie wie dlaczego, prześlij mu ten film. Może tam, po drugiej stronie, też jest dusza, która wciąż szuka drogi powrotnej. Jeśli chcesz dalej odkrywać tematy, których twój ból nigdy nie umiał wyjaśnić, ten kanał powstał właśnie po to, dla pytań, które palą, dla ciszy, która leczy.